Księga siódma. Rada. Dobrzyńska szlachta dowiedziała się o rychłym nadejściu Napoleona. Mieszkańcy Zaścianka postanawiają podjąć decyzję, czy przygotowywać się do powstania na Litwie. Wspominają zwycięstwo pod Jeną i zamierzają odnieść taki sam sukces nad Moskwą. Maciek Dobrzyński chce jednak znać szczegóły. Jak daleko jest francuskie wojsko, jak jest liczne, kiedy przybędzie. Ponieważ nikt nie zna odpowiedzi na te pytania, szlachta postanawia poczekać na księdza Robaka. To on przyniósł nowinę i powinien znać konkrety. Maciek wie jednak, kim naprawdę jest Bernardyn i przewiduje, że ten nie przyjdzie do Zaścianka. Szlachta gotowa jest walczyć. Proponuje zawiązanie konfederacji, zaplanowanie walki i wybranie dowództwa. Dochodzi do kłótni. Wtedy właśnie pojawia się Gerwazy. Korzystając z zapalczywości szlachty, nastawia ją przeciw Soplicy i namawia na udział w zajeździe. Księga ósma. Zajazd. Tymczasem w Soplicowie po wieczerzy wszyscy odpoczywają na dziedzińcu. Goście wsłuchują się w odgłosy przyrody, obserwują niebo, gwiazdy i kometę. Wspominają zwycięstwo pod Wiedniem. Królowi towarzyszyła wtedy ponoć kometa. Mieszkańcy mają nadzieję, że kometa, którą obserwują, przyniesie też zwycięstwo Napoleonowi. Do sędziego przybywa posłaniec. Goście udają się na spoczynek. Sędzia otrzymuje od Bernardyna jakąś wiadomość, po której przekazaniu ksiądz znika. Do Soplicy przychodzi również Tadeusz z prośbą o pozwolenie na wyjazd, aby pojedynkować się z hrabią. Sędzia nie zgadza się na opuszczenie Soplicowa. Tadeusz po wyjściu od stryja spotyka Telimenę, która robi mu scenę zazdrości. Młodzieniec ucieka nad staw i tam chce popełnić samobójstwo. Do tragedii na szczęście nie dochodzi. Nad staw przybywa hrabia, związuje młodego Soplicę i zabiera do dworu. Następnie napada ze swymi dżokejami na Soplicowo. Zamyka rodzinę Sopliców w pokojach i wystawia strażę. Przybywa też szlachta z Dobrzyna, która planuje zamordować Sopliców. Nie znajdując mieszkańców, plądruje dwór i wybija inwentarz. Zaopatrzeni w jadło i trunki, Dobrzyńscy zamierzają udać się do zamku i tam wyprawić ucztę. Szybko jednak morzy ich sen. Księga dziewiąta. Bitwa. Nocą na zamek napadają Rosjanie. Widząc uśpioną szlachtę, związują ją. Tymczasem do Soplicowa przybywa z odsieczą szlachta przyjazna sędziemu. Dobrzyńscy zostają zakuci w dyby i pozostawieni na deszczu. Sędzia chce uwolnić szlachtę, lecz Rosjanie nie dają na to zgody. Do dworu przybywa też ksiądz Robak. Udając zadowolonego z losu szlachty, aranżuje pijaństwo. Beczki z winem zostają podarowane żołnierzom. Rosyjski major, Płut, naprzykrza się kobietom, za co dostaje policzek od Tadeusza. To rozpoczyna walkę. Tymczasem na dziedzińcu trwa uwalnianie szlachty, która została uzbrojona w broń przywiezioną przez Bernardyna. Toczy się zaciekła bitwa. W obliczu wspólnego wroga porachunki miejscowej szlachty idą w niepamięć.
Szlachta powoli wypiera Moskali z obejścia. W czasie trwania walki ranny zostaje ksiądz Robak, który własnym ciałem zasłania hrabiego. Bernardyn ratuje także życie Gerwazemu. Rosjanie, widząc swą porażkę, przerywają walkę. Kapitan proponuje rozejm. Obie strony wspólnie zajmują się rannymi. Księga 10. Emigracja Jacek. Po zakończonej bitwie nad Soplicowem rozszalała się burza. We dworze szlachta, która najbardziej udzieliła się w walce, szykuje się do emigracji. Kraj muszą opuścić m.in. Tadeusz i hrabia. Zosia, żegnając się z Tadeuszem, podarowuje mu na drogę relikwię, suknię świętego Józefa, patrona zaręczonych, a Telimena przypina hrabiemu kokardę. Tymczasem do rannego księdza Robaka sędzia przyprowadza Gerwazego. W ich obecności Bernardyn wyjawia swą tajemnicę. Przyznaje się, kim jest naprawdę. Jest bowiem Jackiem Soplicą. Opowiada historię swego życia. Wspomina przyjaźń ze stolnikiem Horeszką, odwzajemnioną miłość do jego córki i zlekceważenie tego uczucia przez ojca Ewy. Mówi o tym, że chciał wyjechać i o tym, jak stolnik kpił sobie z niego, pytając o zaręczyny córki. Opowiada o swojej żonie, matce Tadeusza, którą unieszczęśliwił, pojmując za żonę, by zapomnieć o Ewie. Wspomina o swoim pijaństwie, o upadku autorytetu, przywołuje samotne wycieczki w okolice zamku. Podczas jednej z nich był świadkiem ataku Rosjan. Wykorzystując sytuację i pamiętając potraktowanie go przez stolnika, rzeczywiście go zabił. Gerwazy, który wtedy przysięgał, że pomści śmierć Horeszki, odstępuje od tego zamiaru. Przecież to właśnie ksiądz Robak uratował życie jemu i hrabiemu podczas ostatniej bitwy z Rosjanami. Jacek prosi go o przebaczenie, gdyż czuje zbliżającą się śmierć. Opowiada jeszcze o tym, jak próbował naprawić zło, które wyrządził. Moskale, uznawszy go za swego stronnika, proponowali mu wysokie urzędy. Oddali też Soplicom ziemię Horeszki. Jacek nie chciał niczego od Rosjan, nigdy bowiem nie zamierzał walczyć po ich stronie. Dlatego postanowił wyemigrować. Wstąpił do zakonu i przybrał imię Robak. Przygotowywał spiski, walczył o ojczyznę. Gerwazy, wysłuchawszy tej historii, przebacza Soplicy. Przypomina, że stolnik przed śmiercią również przebaczył swemu zabójcy. Tej samej nocy ksiądz otrzymuje list z wiadomością o rozpoczęciu wojny. W chwilę po przeczytaniu listu Jacek umiera. Księga 10. Emigracja Jacek. Po zakończonej bitwie nad Soplicowem rozszalała się burza. We dworze szlachta, która najbardziej udzieliła się w walce, szykuje się do emigracji. Kraj muszą opuścić m.in. Tadeusz i hrabia.
Zosia, żegnając się z Tadeuszem, podarowuje mu na drogę relikwię, suknię świętego Józefa, patrona zaręczonych, a Telimena przypina hrabiemu kokardę. Tymczasem do rannego księdza Robaka sędzia przyprowadza Gerwazego. W ich obecności Bernardyn wyjawia swą tajemnicę. Przyznaje się, kim jest naprawdę. Jest bowiem Jackiem Soplicą. Opowiada historię swego życia. Wspomina przyjaźń ze stolnikiem Horeszką, odwzajemnioną miłość do jego córki i zlekceważenie tego uczucia przez ojca Ewy. Mówi o tym, że chciał wyjechać i o tym, jak stolnik kpił sobie z niego, pytając o zaręczyny córki. Opowiada o swojej żonie, matce Tadeusza, którą unieszczęśliwił, pojmując za żonę, by zapomnieć o Ewie. Wspomina o swoim pijaństwie, o upadku autorytetu, przywołuje samotne wycieczki w okolice zamku. Podczas jednej z nich był świadkiem ataku Rosjan. Wykorzystując sytuację i pamiętając potraktowanie go przez stolnika, rzeczywiście go zabił. Gerwazy, który wtedy przysięgał, że pomści śmierć Horeszki, odstępuje od tego zamiaru. Przecież to właśnie ksiądz Robak uratował życie jemu i hrabiemu podczas ostatniej bitwy z Rosjanami. Jacek prosi go o przebaczenie, gdyż czuje zbliżającą się śmierć. Opowiada jeszcze o tym, jak próbował naprawić zło, które wyrządził. Moskale, uznawszy go za swego stronnika, proponowali mu wysokie urzędy. Oddali też Soplicom ziemię Horeszki. Jacek nie chciał niczego od Rosjan, nigdy bowiem nie zamierzał walczyć po ich stronie. Dlatego postanowił wyemigrować. Wstąpił do zakonu i przybrał imię Robak. Przygotowywał spiski, walczył o ojczyznę. Gerwazy, wysłuchawszy tej historii, przebacza Soplicy. Przypomina, że stolnik przed śmiercią również przebaczył swemu zabójcy. Tej samej nocy ksiądz otrzymuje list z wiadomością o rozpoczęciu wojny. W chwilę po przeczytaniu listu Jacek umiera. Księga 12. Kochajmy się. Na zamku trwa uczta. Wojski pełni funkcję marszałka dworu. Usadza gości i podaje potrawy. Wszyscy podziwiają malowane na wspaniałym serwisie sceny z życia szlacheckiego i wspominają dawne, wspaniałe czasy wolnej Rzeczpospolitej. Sceny na serwisie przedstawiają pory roku. Przybywają też Gerwazy i Maciek Dobrzyński. Nadchodzi oczekiwana trzecia para, Telimena i rejent, który jest ubrany we francuski frak, w którym źle się czuje. Maciejowi Dobrzyńskiemu nie podoba się polskie wojsko zorganizowane na sposób francuski, ani tym bardziej strój rejenta. Opuszcza bez pożegnania gości. Hrabia oburza się na Telimenę, że nie dotrzymała obietnicy. Po uczcie wszyscy wychodzą na dziedziniec. Nowi dziedzice, Tadeusz i Zosia, ogłaszają uwłaszczenie chłopów. Na prośbę Zosi Jankiel odgrywa koncert na cymbałach. W jego muzyce przedstawione są fakty historyczne. 3 maja, Targowica, Rzeź Pragi, Legiony. Koncert kończy Mazurek Dąbrowskiego. Po koncercie Podkomorzy z Zosią rozpoczynają poloneza.